Witam ponownie. <clears throat> Tym razem już go rozebrałem trochę więcej. Jakie bardzo ładne zaciski ma i w ogóle ładnie się zaciska te przewody do tych głośników. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tutaj, że tutaj niektóre luty już zaczynają pękać. A trzeba będzie to przylutować. Ale jak widać, cincze są całkowicie tak jakby już zaśniedziałe. Wymieniać ich nie będziemy wymieniać, ale spróbujemy je troszeczkę podreperować, wypolerować możliwe, <clears throat> żeby były ładne i w miarę błyszczące. Odkurzymy go też między innymi, ale to jeszcze nie teraz. Najpierw to musimy go jeszcze trochę rozebrać. Jak widać, przełączniki jakby z tej strony są zaśniedziałe, ściemniałe trochę te styki niektóre, to przełącznik w środku też będzie lepiej wyglądał. Ogółem już ktoś tutaj coś kombinował. Został wymieniony ten wzmacniacz operacyjny, jeszcze nie wiem dlaczego i nie wiem, jakie ma parametry. Drugi tam został. Pewnie jeden jest od jednego kanału, drugi jest od drugiego kanału. Raczej, żeby były dwa takie same niż dwa różne. No jak widać, widać, nie widać. O, teraz widać. Widzicie? Jeden jest o innym oznaczeniu, chyba Mitsubishi, a drugi jest JRC. Trzeba będzie je wymontować i montować dwa identyczne z tej samej serii wzmacniacze operacyjne. <clears throat> Dlaczego? No dlatego, że jeden jak i drugi może się już różnić parametrami, jeżeli jeszcze jest dodatkowo z innej firmy, to już w ogóle. Tak ogółem te masy też nieładnie wyglądają, też je spróbujemy podczyścić. Wszystkie masy podczyścimy, <clears throat> żeby nie były takie zaśniedziałe. To chciałem właśnie pokazać.
No i właśnie bierzemy się do roboty dalej. Wzmacniacze operacyjne poszukam jakichś dobrych i jakieś fajne, które nie są aż tak bardzo drogie, nie zjedzą cenowo, a będą doskonale grać. No to byłoby na tyle. No to do następnego razu. To jest część druga. Do części trzeciej naprawdę już będzie chyba wszystko uruchomione i będzie działać. Na razie.